A dzisiaj pogadamy o tym, dlaczego rotacja butami jest ważna. Zapraszam do materiału. Siemanko, z tej strony DanyBroski i tak jak powiedziałem we wstępie, dzisiaj będziemy chcieli poruszyć temat rotacji butów. Ja ten temat poruszałem już kilkukrotnie w krótszych materiałach, ale widzę po waszym zaangażowaniu w materiały, szczególnie odnośnie obuwia, ubrań do treningów, że buty bardzo was interesują. Więc pomyślałem, że rzucę trochę światła na ten temat moimi oczami, temat moich przemyśleń, temat tego, co może na początku nie było dla mnie zbyt dobre, a z czego dzisiaj wyciągam wnioski, żebyście sami mogli odnieść z tego korzyść. Więc najpierw powiedzmy o tym, dla kogo jaka rotacja butami będzie dobra. I oczywiście ja chcę, żeby ten materiał zobaczyło jak najwięcej osób, dlatego nie sposób będzie mi też powiedzieć o przypadku każdego z Was, ale weźmy na przykład kilka takich sytuacji, które mogą wydarzyć się najbardziej powszechnie. Pierwsza sprawa to po prostu bieganie kilka razy w ciągu tygodnia, takie dla siebie, takie rekreacyjne. Jak wtedy wygląda temat rotacji obuwia? No cóż, moim zdaniem, jeżeli biegasz po prostu rekreacyjnie, biegasz po to, żeby czuć się lepiej, biegasz po to po prostu, żeby sobie pobiegać, być trochę bardziej aktywnym, aktywną, no to tutaj raczej dobrze jest po prostu zadbać o obuwie z wysoką amortyzacją, no bo w większości pewnie biegacie raczej po utwardzonej powierzchni i skupić się na tym, żeby była jedna bądź dwie pary butów, po to, żeby po prostu je sobie zmieniać. No bo jeżeli nie trenujecie pod coś konkretnego, robicie to dla siebie, to moim zdaniem nie ma co inwestować w nie wiadomo ile par butów. Słyszałem kilka stwierdzeń, że no dobrze by było, żeby tej rotacji było jak najwięcej. Moim zdaniem w takiej sytuacji nie. Ale to już pozostawiam Wam. Natomiast kolejna sprawa dotyczy sytuacji, w której biegacie już jakieś treningi, sprinty, biegacie szybsze jakieś elementy treningowe. Wtedy warto jest zadbać o obuwie, które będzie dodawało Wam responsywności, które będzie może mniej położone w amortyzację, po to, żeby odczuć taką większą szybkość zbiegania. Oczywiście buty z maksymalną amortyzacją mogą również mieć bardzo duże zasoby responsywności. Natomiast nie wszystkie tak mają, w większości raczej buty do szybszych wybiegań tej amortyzacji będą miały mniej niż buty do na przykład wolnych wybiegań. I takim przykładem mogą być na przykład Nike Vomero 18, Nike Vomero Plus do na przykład Nike Pegasus, czy powiedzmy Nimbus od Asicsa 26 do Novablastów piątek. No też jest to but różny, chociaż tej amortyzacji w Nimbusach jest maksymalnie W Novablastach jest duża amortyzacja, no ale responsywność tutaj wygląda już troszeczkę inaczej. Oczywiście tak jest w dalszych innych też markach obuwia, więc warto się na tym skupić. Oczywiście wtedy, kiedy macie szybsze treningi i wolniejsze treningi, warto już zainwestować sobie na pewno w minimum dwie pary obuwia, takie, które dodadzą Wam możliwości biegania tych wolniejszych wybiegań lepiej, z większą dbałością o stawy na dłuższe dystanse i tych, które dadzą Wam więcej responsywności w takich treningach szybszych. To jest taka moja drobna rada. Kolejną sprawą, trzecią tak naprawdę sytuacją może być to, kiedy po prostu biegacie, trenujecie i biegacie jakieś zawody. I niezależnie, czy tutaj biegacie już na jakieś rekordy ogólnie, czy na rekordy swoje, to tutaj dobrze jest mieć przynajmniej 3 pary obuwia, tak jak powiedziałem wcześniej, jedno na dłuższe wybiegania, jedno bardziej responsywne i trzecie startowe. Tutaj nawet można już pokusić się o obuwie z płytką karbonową. To oczywiście też zależy od Waszych preferencji i od tego, jak szybko biegacie, jaką macie technikę biegu, po to, żeby ten karbon Wam raczej pomagał niż przeszkadzał. No właśnie, i dlaczego patrzymy pod tym względem? Ja tu mogę też powiedzieć na przykładzie swoim, i to jest tak jakby kolejna część tego materiału, jak ja wykonywałem tą rotację. No cóż, moja rotacja nie wyglądała zbyt dobrze, dlatego że przed swoim pierwszym półmaratonem, kiedy zaczynałem biegać, wszystkie treningi robiłem w jednej parze butów. Były to New Balance Fresh Foam X V4 More, dokładnie te buty i te buty nadal są dla mnie bardzo dobrymi butami. Tutaj już tej amortyzacji jest mniej, ona już się, można powiedzieć, kończy bardzo mocno. Natomiast jest to dalej but do biegania, który mogę z czystym sumieniem polecić, nawet mimo tego, że już chyba wyszły nawet szóstki, to czwórki naprawdę bardzo dobrze się spisywały. Aczkolwiek uważam, że w sytuacji, w której byłem ja, czyli waga powyżej 110 kg, gdzie robiąc te treningi również szybsze tam, gdzie były sprinty, to raczej te buty mi przeszkadzały niż pomagały, dlatego że maksymalna amortyzacja obuwia i duża waga biegacza ma to do siebie, że przy sprintach buty amortyzują, ale mniej dają responsywności. I oczywiście nie musicie kupować kilku par na początku swojej przygody z bieganiem. Natomiast ja, patrząc z perspektywy czasu, że to bieganie jednak ze mną pozostało, nie była to tylko jakaś taka chwilowa fanaberia, uważam, że gdybym miał jeszcze jakąś jedną parę butów właśnie też z wysoką amortyzacją, ale jeszcze też większą responsywnością, myślę, że te treningi byłyby dla mnie dużo bardziej korzystne. Natomiast w tych butach naprawdę dałem sobie dobrze radę przygotować się do półmaratonu i gdyby nie kontuzja w Szczecinie, gdzie wpadłem w kostkę brukową, w dziurę w tej kostce brukowej, to myślę, że ten czas byłby znacznie bliżej 2 godzin, które chciałem złamać, bo byłem naprawdę dobrze przygotowany.
Ale gdybym miał coś polecić, to myślę, że lepiej bym się przygotował, gdybym miał jeszcze jakieś jedne buty na zmianę. No właśnie, i na ten półmaraton kupiłem inne buty. New Balance 1080 V12 to jest but, którego na pewno nie polecę, ponieważ to nie on był sytuacją, która doprowadziła do kontuzji, żeby była jasność. W tych butach ten półmaraton biegło mi się dobrze, ale później po dosłownie kilku biegach but po prostu stracił swoje zastosowanie, jeżeli chodzi o amortyzację, ponieważ już po kilku biegach bardzo zaczęły boleć mnie pięty. Czułem, że ten but zrobił się strasznie twardy, że nie za dobrze się w nim biega i go odstawiłem. No i wtedy wjechał w but, który obecnie znajduje się w mojej rotacji obuwia, ponieważ New Balance już dzisiaj towarzyszą mi tylko raczej na siłowni, na orbitreku, czasami na jakieś tam takie luźniejsze wybieganie jeszcze te mory ubieram, ale bardzo rzadko. Natomiast butem, który jest w mojej rotacji dzisiaj i zaczął być wtedy, kiedy te New Balance już trochę przestały dawać radę, to Asics Novablast 3 LE, but, który uważam, że zasługuje na osobny odcinek, który na pewno powstanie. I to jest mój but startowy. W tym bucie przebiegłem łącznie 4 półmaratony. RST w Świdnicy w 2024, Nocna Gdynia 2025, Nocny Wrocław 2025 i Toyota 2025. To jest but, który naprawdę cechuje się świetną amortyzacją i cechuje się bardzo dobrą responsywnością i w tym bucie nadal świetnie mi się biega. Ale to jest but, który zostaje mi na zawody, czyli ja w nim biegam te takie większe próby moich biegów, bo czy dużo szybsze, to aż tak tego nie stwierdzę, ale w 2026 roku te czasy będą znacznie lepsze, jeszcze zobaczycie. Natomiast w tym bucie biega mi się świetnie, ponieważ czuję się w nim bardzo komfortowo, bardzo pewnie. Ta responsywność pomaga mi się dobrze wybić z tej amortyzacji. Tak mówiąc takim skrótem, po prostu jest to bardzo dobra kompozycja amortyzacji i responsywności. Więc to są buty, których używam głównie na zawody i czasami na szybsze wybiegania, żeby po prostu stopa się do nich mi przyzwyczajała, ale bardzo, bardzo rzadko, żeby po prostu ich nie wytracać na zwykłe treningi. Dalej, buty, które kupiłem, o których dwa filmy możecie znaleźć na moim kanale, które służą mi szczególnie do dłuższych wybiegań, to buty uważam świetne, jeżeli chodzi o amortyzację, mega niezastąpione, a myślę, że jeżeli schudnę, to będą mogły konkurować z Novablastami, jeżeli chodzi o responsywność.
Nike Vomero 18. O tych butach wypowiadałem się bardzo dużo w dwóch filmach na moim kanale, więc serdecznie zachęcam do ich sprawdzenia, ale według mnie jest to świetny but od Nike, but, w którym wreszcie czuć maksymalną amortyzację i bardzo dobrą responsywność. No oczywiście przy mojej wadze raczej amortyzacja tutaj przeważa responsywność, nie wybija tak mocno, tak dobrze przy mojej wadze jak w przypadku Novablast 3 LE, ale nadal jest to świetny wybór, jeżeli szukacie butów na dłuższe wybiegania, ale takich, które też dadzą Wam responsywność, szczególnie jeżeli macie mniejszą wagę albo szukacie po prostu butów do klepania kilometrów. Tu uważam, że jest świetnie. No i w związku z tym, że powiedziałem przed chwilą o tym, że jeżeli biegacie jakieś treningi i jakieś zawody, to dobrze jest mieć buty do szybszego i wolniejszego biegania, no to również ja to stosuję u siebie. I mam buty, które są nowsze niż Novablasty 3 LE, które używam na szybsze treningi, na treningi, gdzie są sprinty. Novablast 4. I tu może pojawić się pytanie, dlaczego trójki używam na zawody, a czwórki używam tylko na szybsze treningi. No cóż, osobiście uważam, ale też takie głosy widać na różnych forach i też wśród moich znajomych, że jednak 3 LE to but, gdzie tej amortyzacji jest więcej. Czwórki są naprawdę świetne, ale w momencie, kiedy przebiegam w nich więcej niż 11-12 km, już trochę bolą mnie stawy skokowe, trochę już bolą mnie ogólnie w nich nogi. W 3 LE tego dyskomfortu nie doświadczyłem, natomiast nadal Novablasty 4 są to świetne wybory na szybsze treningi. I właśnie tak ta rotacja wygląda u mnie, czyli mam buty na dłuższe wybiegania, buty na szybsze treningi i buty na zawody. Natomiast czy poleciłbym każdemu taką rotację? No tak jak już powiedziałem wcześniej, nie. Jeżeli biegasz po prostu samemu, dla siebie, niezależnie od tego, czy biegasz raz w tygodniu, 2, 3 czy 4, to wybrałbym po prostu buty z wysoką amortyzacją, żeby odciążać stawy. Oczywiście, jeżeli biegasz więcej niż te 3-4 razy w tygodniu, to po to, żeby też buty się mniej zużywały, ale też żeby odczuwać takie inne odczucia podczas biegania, to zainwestowałbym w dwie pary, żeby sobie nimi rotować. W mojej sytuacji, gdzie jestem biegaczem z większą wagą, muszę dbać o to, żeby przede wszystkim nie przeciążać stawów, bo już sam fakt tego, że biegam w takiej wadze, no jest trochę dla moich stawów, stóp, ogólnie nóg męczący, więc stawiam tam, gdzie jest maksymalna albo bardzo wysoka amortyzacja, tudzież też jest responsywność. Ale jeżeli miałbym powiedzieć o tym, co radziłbym biegaczom, którzy są chudsi, którzy mogą wyciągnąć z biegania trochę więcej, to na pewno Tutaj mogę powiedzieć o tym, aby zaopatrzyć się w buty, gdzie tych treningów jest, tak jak powiedziałem, więcej, czyli w każdym innym wypadku niż po prostu takie bieganie samemu dla siebie, aby zainwestować w buty na dłuższe wybiegania, to przede wszystkim buty na dłuższe wybiegania są świetne, bo w nich można wybiec daleko, można też zrobić szybsze treningi, ale z mniejszą efektywnością. Natomiast jeżeli chodzi o buty na szybsze treningi, tutaj zastanowiłbym się już nawet nad jakimiś karbonami, po to, żeby z takich szybszych treningów wyciągnąć jeszcze więcej, nauczyć się biegać w karbonach, no i żeby robić te postępy coraz większe. Natomiast jeżeli chodzi o buty już konkretne na zawody, to tutaj, jeżeli ta waga jest mniejsza, jeżeli technika biegu na to pozwala, pomyślałbym sobie o jakichś karbonach właśnie po to, żeby dostać jeszcze zastrzyku energii od płytek karbonowych, które są w butach. I oczywiście pamiętajcie, że nie ma co polegać tylko na płytkach karbonowych, na technologiach w obuwiu. Warto jest polegać na własnych umiejętnościach, które ćwiczy się właśnie poprzez biegowe treningi. Więc w bieganiu najważniejsze jest to, żeby po prostu biegać. Buty są świetnym dopełnieniem i naprawdę jest ich masa na rynku i możecie korzystać z różnych firm. To nie jest żadna współpraca. Ja pokazałem Wam rotację butów moją, różnicę między rotacją, którą miałem na początku, a rotacją, którą mam teraz. I jeżeli mam być szczery, to myślę, że rotacja butami na pewno poprawi Wasze osiągnięcia biegowe, natomiast jest jednym z najmniejszych czynników, który będzie na nie wpływał. To, co będzie wpływało na zwiększenie Waszych osiągnięć biegowych, to dyscyplina, motywacja, częstotliwość treningów, jakość treningów i to, w jaki sposób będziemy też podchodzili do regeneracji oraz odżywiania się. Buty są świetną pomocą, ale jest to dopełnienie, które po prostu może będzie motywować, bo będziemy chcieli kupić sobie nową parę butów, bo będziemy chcieli zmienić swój styl biegania, bo będziemy chcieli może biegać szybciej i kupimy buty do tak zwanego szybszego biegania. Jest to dobre dopełnienie, jest to coś, co na pewno urozmaici wasze bieganie, ale rotacja obuwiem w bieganiu nie jest najważniejsza, chociaż dla bezpieczeństwa waszych nóg warto jest zaopatrzyć się w takie buty, w których będzie wam się biegało wygodnie i bezpiecznie. A ja zapraszam Was do materiałów, które wyświetlają się teraz koło mojej twarzy. Widzimy się zaraz w nich. Piona!